Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Volkswagenem Polo z silnikiem 1.2 benzyna z roku 2009, model 2010, ponieważ jeszcze w 2009 w zasadzie te modele nie wychodziły. To jest jakiś taki akurat pierwszy, jaki się pokazał. Także być może nawet pierwsza rejestracja jest 10 rok, ale rok produkcji 9. Auto pochodzi z Niemiec. 148 tysięcy przebiegu. Oczywiście oryginalny przebieg, udokumentowany. Książki serwisowe, tiby, tam wszystko jak się należy. To taka bogata historia, takie dodatkowe karteczki różne powklejane, co było robione. Tak wszystko fajnie wzorowo prowadzone. No i w zasadzie takim wzorowym samochodem tenże samochód jest. Oryginalny, bezwypadkowy. Wszystkie takie cechy takiego wzorowego, używanego samochodu posiada, których teraz na rynku jest bardzo, bardzo mało. A w tym kryzysie teraz wśród aut nowych i używanych to już w ogóle jest to taka wisienka już albo igła w stogu siana na rynku używanych samochodów. Auto z silnikiem 1.2 12-zaworowym. Trzeba to podkreślić, ponieważ były kiedyś te pierwsze Fabie wychodziły, jedynki, później Polo. Z silnikiem też 1.2, ale sześciozaworowym. I tamte silniki tam wcale złe takie może nie były, ale zawsze miały takie trochę gorszą opinię.
Niż później te, które teraz zmodernizowane, 12-zaworowe. To już tam naprawdę mają bardzo dobrą opinię. Nic tam się tak nie psuje. Nie ma żadnych wad, tam wszystkie jakieś napinacze w rozrządach, coś tam, cuda, jakieś łańcuszki, wszystko poprawili. Jak się poczyta w internecie, to od tej wersji właśnie 12-zaworowej tam skończyły się jakiekolwiek tam problemy, że naprawdę jest to bardzo fajny samochód, niskoobrotowy, szybko uzyskujemy pełną moc już przy 3000 obrotów. To już naprawdę to ten samochód ciągnie, nie trzeba go przeciągać. Tak jak 1.4 wersję do 5-6 tysięcy obrotów, żeby to naprawdę tam coś ruszało ten samochód. Tutaj naprawdę już przy niskich obrotach mamy fajną moc pod ręką. W mieście to naprawdę jest bardzo przyjemne, że nie trzeba go kręcić. A co za tym wszystkim też się wiąże i idzie, to niskie zużycie paliwa. No naprawdę jest to taki benzynowy odpowiednik dieselka. Naprawdę 7,5 litra w mieście spalić to jest taki naprawdę maks, bo można i mniej spalić, a na trasie się w piątce zmieścić to też nie jest problem. No to naprawdę próżno tutaj mówić o jakimś drogim w utrzymaniu dieslu. To by tam by nawet spalił 4 litry. Jak tutaj mamy tylko wsiadać, jechać, czy zima, czy coś. Wsiadasz, odpalasz i jedziesz zawsze. Szybko się nagrzeje, ciepło w środku i tak dalej. Auto w takiej fajnej wersji Limited. Limited Edition. Nie wiem, co to tam dokładnie znaczy. W każdym razie ma ciemne szyby. Niebieski metalik kolor, bardzo fajny kolor. Radio z Androidem, tutaj z internetem, z wszystkim jest dokładane, ale takie oryginalnie pasujące, nie jakieś takie, żeby gdzieś tu nie pasowało. Typowo do Volkswagena dedykowane. Niebieski kolor metalik, ciemne szyby i taka wisienka też tutaj na torcie. Piękne, takie złotawe felgi. Takie platynie, może nie są takie całkiem złote, takie ordynarne, ale mają taki lekki złotawy posmak, a jak każdy wie, do niebieskiego koloru to jest taki standardzik, że właśnie takie felgi pasują. Tak jak kiedyś w Subaru były takie ordynarne. No jest taka moda. Dlatego z zewnątrz ten samochód naprawdę bardzo fajnie się prezentuje w tym kolorze. Nie jest taki jaskrawy niebieski, a jest taki stonowany i fajnie widać ten metalik i te koła. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, ale zresztą to wszystko zobaczycie na filmie z zewnątrz.
Jak widać, auto na momencie ma 80 km. Także potrafi spod świateł gdzieś ruszyć i naprawdę dać radę jak inne samochody. Są naprawdę jeszcze mniejsze tysiączki pojemności, to jest mamy już 1.2. Także naprawdę mocy tu nikomu nie zabraknie, a też nikt nie kupuje takiego samochodu, żeby naprawdę się z kimś ścigać. Taki samochód podstawową rzeczą, jaką musi spełniać, to to, że kupując go żonie, córce, synowi, nie wiesz, że masz samochód w domu. Czyli on wchodzi, zapala, jeździ i nie ma żadnych problemów. Zapominasz o tym samochodzie, nie wiesz, że go w ogóle masz. I to właśnie jest podstawowa zasada Volkswagena Polo w benzynie. Czyli zero kłopotów. Podświetlenie zegarów widzę też jest. Oczywiście klimatyzacja, takie rzeczy są. Jest jeszcze pakiet chrom z zewnątrz i na tylnej klapie. To naprawdę z tymi ciemnymi szybami, z tym fajnym kolorem i z tymi felgami to naprawdę robi wrażenie samochodu takiego droższego, bogatego, nie jakiegoś takiego, który gdzieś na ulicy niknie, tylko naprawdę jak gdzieś się przejedzie, to widać, no ładne Polo jechało. Można tam jeszcze zawiesić oko, powiedzieć, a fajne małe autko, coś w tym rodzaju. Oczywiście bryła samochodu jest klasyczna, nie ma się do niczego doczepić. Taki podstawowy Volkswagen, jak tam do 2014 mniej więcej były klepane ten wzór. Passat Audi, ten no, Golf 7, Passat B8, B7. To tak mniej więcej ten przód, ten linia stylistyczna Volkswagena wtedy wyglądała. Można powiedzieć śmiało, że Volkswagen Polo był prekursorem, bo ten przód nowy się pojawił szybciej niż w Passacie, w Volkswagenach Polo. Jak widzicie, sobie śmiało tu radzę po tym mieście. Największe zalety to moim zdaniem te niskie obroty silnika, że naprawdę pod pedałem za każdym razem czujemy, że mamy moc. Nie trzeba wkręcać go na jakieś wielkie obroty.
Tylko naprawdę cały czas czujemy, że dusimy i tam mamy coś pod tym pedałem. W 1.4 w tych 16-zaworowych, wysokoobrotowych silnikach tego nie odczujemy. Dlatego tam trzeba założyć gaz, bo jeżeli się trochę więcej już po tym mieście jeździ, to naprawdę taki samochód już generuje duże koszty. Tutaj mamy taki kompromis między gazem a benzyną. Mamy gdzieś samochód na hali, mamy zabronione, mamy w domu nawet samochód i nie chcemy trzymać samochodu z gazem. A jednak chcemy tą benzynę, no to te wszystkie tysiączki takie VVTi tutaj w przypadku Volkswagena 1.2 to jak najbardziej są na miejscu samochodami jako taki samochód drugi w domu. Jak to mówię, można sobie kupić jakiś bogatszy i się tam martwić o wszystko, a tu mamy samochód, którym się nie musimy martwić. Tylko wsiadać i jeździć, paliwo wlać. To jest podstawowa zaleta tych wszystkich małych benzynek, dlatego one są takie drogie, bo są drogie, bo samochody z 2009 czy 10 roku, żeby kosztowały po 20 tysięcy, <laughs> to jest dużo. Auta obszerne w środku. Jak widać z zewnątrz, no jest to taka kombi hatchback, taki bardziej kombi, wysoki, podniesiony. Możliwość złożenia tylnych siedzeń, także taka przysłowiowa pralka jak najbardziej też jest możliwa do przewiezienia. Także dodatkowe te dwoje drzwi. Daje możliwość też tam jakieś dzieci zapiąć w foteliku, przewiezienia pasażerów. Każdy ma jednak te swoje drzwi. Także jest to takie pełnoprawne pięcioosobowe auto. 4 osoby to naprawdę bardzo spokojnie mogą sobie podróżować. Jest to jednak lider rynku. Trudno o lepsze samochody w tej klasie. No naprawdę chyba Audi A1, coś w tym rodzaju, co przebija takiego Volkswagena, ale to są naprawdę duże, duże pieniądze. Oczywiście wszystkie szyby elektryczne. Oprócz tego, że elektryczne, to oczywiście wszystkie szyby są oryginalne, łącznie z czołową. Tak jak mówiłem, auto jest oryginalne, nie jakieś takie słabe, tylko naprawdę taki dobry egzemplarz, do którego można przejechać nawet 500 km. Tutaj ta obsługa tego panelu, można sobie janosiki zamontować, wszystko tak jak w komórce w Androidzie. Także można janosiki, można kamerę cofania doinstalować, 50 zł kosztuje. Z tyłu rejestracja z taką ramką, to bardzo tanie rzeczy są i proste do zamontowania. Także można tutaj w nieskończoność rozszerzać możliwości tego panelu.
Z YouTube można filmy oglądać. No, co kto lubi, to może robić w tym panelu tutaj. Oczywiście jest całkowicie zintegrowany z samochodem. Pokazuje jakieś błędy, można sobie tutaj jakieś torque auto grać, jakieś zegary dodatkowe <laughs> sobie tutaj używać. Pełna kompatybilność z samochodem. Jak drzwi się otworzy jakiekolwiek, to pokazuje tutaj na wyświetlaczu. Także nie jest to takie radyjko, jak dawniej były na niby, tylko naprawdę w pełni współpracuje z tym autem. Szybko zmieniamy biegi w tym samochodzie, bo naprawdę ma wysoki, przy niskich obrotach ten moment obrotowy jest, także no to później się wiąże z tym niskim spalaniem. Bo to po prostu czuć, że tego samochodu nie trzeba ciągnąć, tylko raz, dwa, trzy i jedziemy już na piątym biegu na tym mieście. I czuć, że ten silnik nie jest wysilony. Musi być mocny i długowieczny. Tutaj nic nie pozostawia takich złudzeń, że by miało być inaczej. Jeśli chodzi o te trzy cylindry, to właśnie jest teraz moda na te trzy cylindry. Wszystkie małe samochody, Toyoty, Yarisy, wszystkie Renówki. Wszyscy dostają te silniczki, ponieważ dawno odkryto właśnie, że te bardziej są wydajne, większą moc generują i są mniej podatne na apetyt na paliwo. Także te wszystkie Toyoty, tysiączki, VVTi, to wszystko to są trzycylindrowce. Kiedyś starsza gwardia starszych kierowców to nie poważała takich samochodów, jak to tam ktoś się gada, o trzy cylindry, coś, ale teraz to jest już, można powiedzieć, norma i doskonale się te silniki sprawdziły. Są już wszystkie dograne, douskonalone. Naprawdę, czy w Toyocie, czy w Renówce, to nie ma się co czepiać tych silników. No, czepiać to się można jedynie jeszcze jeśli chodzi o lata 2.9, 2.10 i tam troszkę dalej silników TSI. No to wiadomo, to różnie z nimi bywało, ale te silniczki tutaj to są bardzo bezpieczne i nie ma z nimi żadnych problemów.
Chyba drona nie wyłączyłem. Dziękuję wszystkim za uwagę. To będzie wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam do subskrypcji i oglądania następnych filmów. Do zobaczenia wszystkim.